— Sierżancie, Garik, Tu, Garik. Mamy krytyczne zagrożenie. Co najmniej jeden napastnik. Może mieć bombę albo coś gorszego. Mamy snajperów na miejscu? Nie, sierżancie. Nie chcemy wzbudzać paniki. Terroryści też o tym wiedzą, ser? Garik, nie zrób z Londynu strefy wojny, jasne? Jak słońce. Bez odbioru. Jesteśmy zdani na siebie. Damy sobie radę. — No to do roboty, ta. Przyjęto. Sierżancie? Uwaga, biały van! Widzę broń. To oni. Szabla do kruka, biały van. Grupa mężczyzn w wieku poporowym. Są uzbrojeni, ruszamy. Przyjąłem. Nie interweniujcie, dopóki to nie będzie konieczne. Biały van, po lewej! Ruch, ruch! Są tutaj, Nie. bracia! Są tutaj! Szybko! Ani kurwa drgnij! Policja, stać! Hey, hey, Ręce do góry, już! Na ziemię, leżeć! Już! Nie będę poprać! Broń! Na broń! Kurwa! Prók dostał, kurwa! Zabili go! Tabla 2, co się odpierdala. Mamy wybuch na Picatinny Padły strzały! Funkcjonariusze Randy. Potrzebujemy lekarzy! Pierdolę, Kajs! Zobacz, co oni zrobili z naszym miastem! To, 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 to... Swój, swój! Widzę cię. Masz broń? Tak jest. Jestem kapitan Price. Sierżant Karik Idziesz ze mną. Uwaga na rogi. Pomocy! W zakładnicy, na górze! Na pomoc! Proszę, pomocy! Potrzebna nam pomoc! Pomocy! Pomocy! Zdejmijcie to ze mnie! Proszę, zdajwijcie zdajwijcie to! pomocy! Na pomoc! Nie jestem jednym z nich! Nie chcę umierać! Błagam, nie chcę umierać! Nie chcę Bóg, się odwołać! mu? Staram mi zobaczyć moje córeczki! Zaraz wybuchnie! Nie, nie mogę tego! Nie, nie ma pomocy! Na pomoc! Mila! Co ty robisz? Nie, nie, Do wszystkich! Bomba wybuchła! Potrzebujemy sanitariuszy! Wychodzimy! Spokojnie, spokojnie! Zabierzemy was stąd! Jesteś cały? Nic mnie jest! Wychodź! waliłeś dziś wiele osób, sierżancie. To w ogóle nie powinno się wydarzyć, ser. Wysłali nas na pół gwizdka. Żeby wszyscy mogli udawać, że to nie wojna. Ta pierdolone kłamstwo stulecia. Dlaczego mamy związane ręce? Przestańmy się wreszcie cackać i walczmy. Ser. Mówcie dalej. Nie mamy szans przy takich zasadach prowadzenia walki, kapitanie. Niech mówią nam gdzie, mówią kiedy, ale nie jak. Moi ludzie śledzili tę komórkę od tygodni. Mieliście o tym jakieś informacje? Nawet sporo, sir. Okej, okay, Darek, idziesz ze mną. Dala przyznała się do zamachu. Z rozkazu samego wilka z Uzbekistanu. Na miejscu jest Alex, szuka zaginionych chemikaliów. Potrzebujemy wsparcia sił wyzwolenia. Niech skontaktuje się z dowódcą. Z naszych dowódcę? Tak, poznaliśmy się. Niech poda moje nazwisko, albo go zabiją. Masz wiadomość od kapitana Price'a? Komendant Karim. Mów mi, Alex. Słucham cię, Alex. To ściśle tajne nie zobaczcie, co tam na korytarzu. Dwa dni temu terroryści ukradli partię rosyjskiego gazu. To na pewno była Alcatala. <noise> Rosjanie nie rozróżniają między Alcatalą a waszymi ludźmi. A ja nie rozróżniam między Alcatalą i armią rosyjską. Jedni i drudzy to terroryści. Nigdy nie użylibyśmy tej trucizny. To pomóż nam ją znaleźć, zanim... I zanim co? Wywiozą ją do Europy? Czy Ameryki? Żyjemy tak każdego dnia. Pani komendant, poradziście. Kto to? Alex to mój brat, porucznik Hadir. Jesteś z jej? Pracuję z kapitanem Price'em. Więc zabijasz Rosjan, tak? Mam przyjaciół, którzy mogą pomóc. Twoja siostra zadecyduje, co dalej. Oczywiście. Moja siostra tu dowodzi. A rosyjska armia wciąż tu jest. Ta okupacja musi się skończyć. Zgadzamy się z tym, tak? Hmm. Ludzie generała Barkowa kontrolują miasto. Chcemy to zmienić. Nie mamy rakiet, ale radzimy sobie. Jak zostaniesz, pomożemy ci. Ale wtedy musisz walczyć. To do boju. Witamy w Urzykistanie, Alex. No to za mną. Te tunele to ostatnia szansa. Mamy dane, że rosyjscy dowódcy będą gdzieś w mieście. Przygotujemy ich zasadzkę. Jak wybuchowo. To odwróci ich uwagę. Odciągniemy żołnierzy od ich bazy, co pozwoli ją zaatakować. Musimy dać z siebie wszystko. Jeśli posuniemy się za daleko, zatracimy siebie. Przykłuj się do ataku na lotnisko. Powodzenia. Alex, weź te ładunki. C4 ze zdalnym detonatorem. Dzięki. Uważaj na moją siostrę. Powodzenia. Na wzajem. Ale dobrze. Pom sera. Yalla. Merki. Zlemakefu. Alex. Załóż to. Jak wyglądam? Ujdzie. Tarik, jak sytuacja? Rosjanie są tuż na zewnątrz. Jeśli zobaczą broń, zaczną strzelać. W takim przypadku plan zawiedzie, nim zaczniemy. Aleks, broń nas wyda. Nie pokazuj jej Rosjanom. Chodź za mną. Nie wiem, co Nie Wasz przełożony i dowódca... Wojska barkowa okupują całe miasto. Rozdzielają nasze kobiety i dzieci. Dziś będą bardzo surowi, bo przyjadą tu drogę. Barków się pojawi? Prawie nigdy się nie pojawia. Ukrywa się i inni odwalają za niego brudną robotę. Jaką brudną robotę? Przydzielają kary. Mężczyźni do pracy! Kobiety do ciężarówek! Tu się rozdzielimy. Rób co mówię i zmieszaj się w tłum. O mojej szczodrości i ochrony, są w stanie siły, które nie rozumieją lekcji mających zapewnić bezpieczeństwo, pokój i dobrobyt. Przedostałeś. W lewo, idź uliczką. Widzisz tego żołnierza? no stój! go. Chodź no tu, już! Karim, uważaj na siebie, siostro. Jesteś zaradny. Dobrze. Chodźmy. Przed nami są moi ludzie. Będą mieli dla nas więcej ładunków wybuchowych. Większy wybuch odciągnie żołnierzy z rosyjskiej bazy. Kurwa. Żołnierze Barkowa znaleźli moich współpracowników. Możliwe, że już nie żyją. Musimy być cicho. Znajdź filtr oleju. Użyj go jako tłumika. Poszukaj przy pojazdach cywilnych. Ja będę obserwować strażników. To wystarczy. Dobrze, cofnij się i osankuj z prawej. Idź za ciężarówką, po prawej Zajmij się dwoma, ja wyrwę ty Czysta, nie wychylaj się Chwila, odsuń się od drzwi Ostrożno. być wojdę. Masz go na celowniku? Tak. Weź dwóch. Ja zajmę się trzecim. Czysto? Będę. Przykro mi. Mamy materiały dłuchowe. Ich ofiara nie pójdzie na marne. Chodź za mną. Za mną. Nie Barkowowi! Zostaniecie przykładnie ukarani! Co tu się dzieje? Proszę! Ona się boi! Zboczni! Jasne, jasne. Rozumiesz, czemu to robimy? Żawiści, bo zabili naszych żołnierzy. Popatrz na nich! Ruszajmy! Możemy żyć w pokoju! Kurwa to przecież zbrodnia Będziemy z Kara za kradzież gazą. To terroryści Barkow, powodują ból, który dotyka przysła. nas Co wszystkich? możemy zrobić? Działajmy razem! Na naszą misję, a na zawsze Białeś... położymy kres okrucieństwu Barkowa. Wyniecie nagrodzeni! Barkow wysyła helikoptery. Jak je zniszczymy, wykurzymy wojska z Będę nam szansę na... Podłóż wagunki pod helikopter. Osłaniam się. Jeśli spotkasz strażników, zlikwiduj ich. Tylko cicho. Po wszystkim spotkamy się tutaj. Ci buntownicy wciąż dokonują bezsensownych ataków w imię tak zwanej wolności. Ci żałosni terroryści są, są przytoczy który toczy ten piękny świat. Nie może być ładu i pokoju, dopóki nie wyeliminujemy tych, którzy wspierają tych Jako człowiek prawda i generał, wierzę w sprawiedliwość wymierzoną szybko. Nie ma tu sądu ani przesięgły. Tylko zbrodnia i zbrodnia. Tak... Dwóch leży. Nieźle. Pod moją komendą będziemy eliminować agitatorów jednego po drugim. Stworzymy bezpieczne i Jestem zdrowe przycene. środowisko pracy na naszych Wiesz, ulicach. Co robić. Rewolucja przynosi wojnę cierpiącemu pokój pokoju ja tych wybrzeża. Ci bojownicy o wolność. Ale podłóż ładunek. Zagrażają bezpieczeństwo. Ładunek podłożony. To powinno odwrócić ich uwagę. Teraz drugi helikopter. Dzisiaj zostaną ukarani. Ci, którzy wierzą, że moje wojska zostaną pokonane dzięki tym taktykom terroru oraz sekretnym planom, zrodzę się zawiodu. Nigdy przeniknę nie damy się stąd wygnać, arcyzm spodzienny. Na górze schodów. Stój. Masz strażnika. Na górze schodów. Po lewej. Dobra czujność. Zajęłam się nim. Masz koci refleks. Ja tam wolę Wytrzebimy tych Ładunek podłożony. I utrzymamy to terytorium. Przegrupujmy się przy mnie. Naszych wrogów czeka nie zwycięstwo, lecz śmierć. Rosja pragnie bronić was, naszej wolności i niepodległości. Czy to już pora? Mamy nieograniczone zasoby ludzkie. Wysadzaj. Będzie. Pięknie je było, Alex. Dobra robota. Tędy. Czekaj. Zostań z lewej. Trzymaj ogień. Patrz, legła. Wojska pady Dobra, nie pilnują ciężarówek. Zajmiemy się Chodź, pod ciężarówkę. Idą kolejni, nie oddalaj się. To prezent, na do widzenia. Jaki miły prezent. Szkoda, że ominął nas fajerwerki, ale musimy atakować nim będzie za późno. Następna ulica doprowadzi nas do tuneli pod domem Tarika. Co kurwa jest? Schowaj się, Alex. Padnij. Nie ruszaj się. Nie ruszaj głową. Jestem gotowa. Zabij dwóch po lewej. Dobra robota. To Do szybko. Może ich być więcej. Patrz, posiłki z lotniska. Nasz plan zadziałał. Stój. Domu tarika są otwarte. Gdzie Tarik? Zginął. Nie porzuciłby posterunku: Chodźmy. Czy to? Wejdźmy na dół, do Hadira. Straciłaś dziś dobrych ludzi. To koszt tej wojny. A teraz przejmijmy lotnisko Barkowe, aby ich śmierć nie poszła na marne. Czeka nas niezła przeprawa. Tak jak ich. Hadir ma plan.